Siemano, siemano, witam na kanale Stare Schematy Płoną. Mamy końcówkę <clears throat> marca. Chciałem wam pokazać, jak rośnie sałata już. Ładnie rośnie. Nie pamiętam, kiedy była tutaj poflancowana, ale chyba w grudniu. Już można chrupać. Na kanapeczki kłaść. Ciepło się zrobiło w Anglii, to wszystko ruszyło. Pięknie rośnie. Była przykryta folią oczywiście. Nadal jest przykrywana na, na noc. Ale już mamy własną sałatę. Kolorową. Na takiej grządce podwyższonej. To tyle. Pozdrawiam. Nara.